Dzień dobry, witam Was serdecznie z tej strony RadzioBajk i nadszedł ten dzień, w którym właśnie wyjeżdżam nad morze. 16 godzina, sobota, miał być wcześniej, no ale ze względu na to, co widzicie, jadę wcześniej. Także trzymajcie kciuki i pozdrawiam. Wyruszam w trasę. Gdańsk. Jedziemy.
Słuchajcie, spotkałem kolegę Arka, który no jedzie już kawał świata, że tak powiem. Skąd to jedziesz? Tak króciutko. Dzień dobry. Dobrego. Zieloną Górę, Wrocław, Częstochowa, Warszawa.
No, a ja mam dopiero początek. A tu kolega już sypie równo. Rower też ma fajny.
Dzięki, dzięki.
Także szerokości trzeba życzyć. Do Częstochowy może wspólnie dojedziemy, a może nie. To się okaże. Także na razie jest fajnie, ale upał niesamowity, niesamowity. No, no. Gmina Woronów. Próbowałem udostępnić kumplom link do śledzenia mnie z Wachu. Na Androidzie, kurwa, szło super, nie? Za pierwszym razem, a tutaj już chyba resetowałem kilka razy. No i dupa nie działa podobno. No masakra, nie? Także szkoda. Zobaczę, gdzieś się zatrzymam, to może coś się uda zrobić. Szkoda, bo też chciałem żonie dać. Najważniejsza sprawa, żeby miała i orientowała się, gdzie jestem. A tak, lipa. Gorąco dalej. No ale cóż, trzeba jechać. Na razie się dobrze jedzie, ale gorąco. 29 stopni. No, jest troszkę tego. Teraz lasek, fajnie. Więc jako tako się jedzie, ale upał niemiłosierny. Zaraz jakiś sklepik muszę poszukać, sklepiku. Nawadniać muszę się, żeby żadnych błędów dziadowskich nie robić. Także Lemondka, piękna sprawa. Super się jedzie naprawdę, elegancko. Praktycznie cały czas z niej korzystam. Minąłem Wręczycę Wielką, Wręczycę Małą. Teraz jestem w Grodzisku, słuchajcie. Piękny kościółek. A co mogę wam powiedzieć? No to tyle, że no za wiele tutaj nie będziemy mieli do zwiedzania, jedynie takie relacje, tak jak teraz. No ze względu na to, że jadę bocznymi drogami. Jeśli coś się trafi fajnego, to wam na pewno przekażę. Jakieś wieści z trasy na pewno będziecie widzieli na filmie.
Na razie 70 km około. Jest na razie fantastycznie, pogoda już robi się też fajna. Nie jest tak gorąco i będzie już coraz przyjemniej.
Dotarłem do Kłobucka, poległym i straconym w latach 39-45 z terenu miasta i gminy Kłobuck. Cześć ich pamięci. Polegli na frontach i I wojny światowej i tak dalej, i tak dalej. Piękny. Tutaj mamy posąg na wieczną pamięć swoim synom poległym w walce z hitlerowskim najeźdźcą.
A my tniemy dalej. No i za chwilę jeszcze muszę coś zjeść, coś porządnego, bo tylko samo słodkie jem. Także teraz wpadnie jakaś bułka i jadę sobie dalej.
Jeszcze rzut okiem na tutaj taki kościół piękny. A my musimy się teraz wbić pod górę.
Mokra 2, wcześniej była Mokra 3. Piękny tutaj kaplica. Tak nie było widać. Tam kościół. No i tak cały czas bokami, bokami, bokami. Kamera mi się zawiesiła oraz enty. Nie wiem, czy to przy 4K, czy jak, ale no zdarza się to coraz częściej. Nie jest fajnie. Minąłem Mokra 2, tam nie wiem, czy będzie widać, fajna kaplica była. A tak jak powiedziałem, no za bardzo nie będzie czego pokazywać, bo boczkami jadę. Pewnie żona dzwoni, czy żonę.
Wąsosz. Trzy albo trzy, Wąsosz. Górny, dolny. Proszę bardzo. Pięknie. Z drugiej strony też cudnie. Fajnie, nie? Elegancko. A my zapieprzamy tam. Boreas jest, na razie się spisuje. Torba wypchana od żarcia. Ale dla takich widoków warto się pomęczyć. Jedziemy dalej.
Wjechałem na trasę numer 42. No i sobie jadę. Przywitał mnie piękny podjazd. Taka hopka spora. No ale jest ok.
Mam nadzieję, że będzie się fajnie jechało. Zachód słońca tuż, tuż. Więc teraz najdłuższa to będzie noc. Aczkolwiek te noce są i tak teraz króciutkie. Więc tak od około 22 do 4 rano, 6 godzin, trzeba będzie nocą zapindalać. Niedługo jakieś nogawki na kolana, żeby było przyjemnie. Pajęczna. Piękny budynek tutaj jest. Gdzieś tutaj jedziemy. Zaraz skręcimy na Rząśnia. A tam jest sanktuarium dalej. W Pajęcznie. I teraz odbijemy <clears throat> w prawo. Zaraz za Pajęcznem mamy taką ścieżkę rowerową. Bardzo fajna. Asfalcik. Jeszcze gdyby tak troszeczkę pozamiatali, to byłaby rewelacja. A asfalt w sumie też elegancki. Gdzie ja przyjechałem, słuchajcie, nie ten rejon świata chyba. Biała Ameryka. Normalnie nie halo coś. No ale dobra, jedziemy, jedziemy dalej. Fantastycznie, przed chwilą zeżarłem żel energetyczny. Zobaczymy, co to da. Czy coś da, czy też nie. No, jedziemy fajnie. Przyjemnie się zrobiło. Chłodek. Kolejna ścieżka rowerowa, choć tu jest kostka, więc wolę na razie jechać asfaltem. Piękny zachód, piękny. Aż się przyjemnie jedzie. Naprawdę. Nic dodać, nic ująć. Licznik już się podświetla. Lampka już włączona. Okulary jeszcze niezmienione, ale za chwilę przezroczyste założę. Zaopatrzyłem się w takowe. I jeszcze jadę w spodenkach, ale już za chwilę muszę założyć nogawki. Nie ma co przesadzać.
No i coś zeżreć. Widzę jakieś tam większe miasteczko. Na Widawę się kieruję teraz, trasa numer 74. Później Zduńska Wola. Trzeba będzie gdzieś kicnąć trochę na dłużej, cały czas jadę. Jakiś tam dyskomfort pomalutku, coś tam, coś tam. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś rewolucji dziwnych w nogach. Siły to ja mam od groma. Naprawdę. Tyle siły, że mógłbym cały czas jeździć, jechać.
Dobra, nie ma co przesadzać. Trzeba się ubrać, dupę posmarować jakimś kremem, bo się robi troszeczkę. Jak będzie posmarowane, <laughs> będzie lepiej. Przede mną duży las, więc kamizelkę kuloodporną zaraz zakładam. Rękawki. No i coś zjem, bo nie wiem, gdzie jest jakaś stacja, nic nie widać po drodze, także ubieram się i jadę dalej.
Zaczęliśmy jazdę po ćmoku, czyli że nic nie widać. Mnie też chyba już nie będzie widać, ale może będzie słychać. Miałem właśnie wziąć taką lampkę małą, no i oczywiście zapomniałem, żeby się doświetlić. Myślałem, myślałem cały czas o tym i żebym się przemyślił. Zapomniałem. <laughs> Wpadłem na fest głupi pomysł. Normalnie, żeby coś nagrać, to naprawdę ryzykuję dużo. Kurwa, drogi nie widzę, ale wy mnie widzicie. Jadę pomału. Naprawdę rewelacja jest, nie? O, coś mi tutaj łaziło po krzorach, sorry. Muszę się wyłączyć. Samochody jadą. O, pogotowie. Także głupi pomysł. I tyle. Wyłączam to, bo zaraz gdzieś będzie wypadek. <laughs>
Zduńska Wola. <clears throat> Przejechałem tak na szybko. Same dyskoteki. Nie zatrzymuję się, mówię, bo mi jeszcze wszystko zabiorą. Smyki. No a ja tutaj w sklepie na rzecz coś gorącego musiałem zjeść. W końcu gdzieś muszę dorwać jakiegoś Orlena całodobowego.
Mam czegoś normalnego się napił, czegoś gorącego, herbatki. O, przydałoby się już. Zostawiłem w domu kuchenkę i całą resztę, bo wkurzało mnie ilość miejsca, która niestety mi tutaj zawadza zawsze i brakuje mi miejsca, a chcę wszystkiego pomału z tego rowera wyrzucać, tak żeby nie było za wiele rzeczy. Tutaj już musiałem plecak rozłożyć z tyłu, nie widać, no ale picie musiałem wziąć jak w razie czego. Mam dwa bidony pełne, wszystko zimne. No cóż, jedziemy, bo szkoda czasu.
Miejscowość Pudłówek. Zobaczcie, tutaj takie fajne przystanki są. Widzicie? Pomalowane. Elegancko. I to się nazywa, słuchajcie, folkowe przystanki. To są folkowe przystanki. Można sobie chwilę stanąć. Poczekajcie. I kilka takich właśnie folkowych przystanków na trasie będzie, gdzie są pomalowane fajnie i w miarę czyste. No. Romet jest. Ja jestem <clears throat> ciemno jak cholera. Ale ciepło w miarę jest w nocy. Folklor Brr, aż mnie oczepało, sikać mi się chce. Folklor sieradzki. Dobra. Nie ma co. Lampka mi się zaraz rozładuje. My musimy jechać dalej w tej ciemności.
Zobaczcie, kolejny przystanek. Folkowe przystanki. Nie wiem, ile ich jest. Tu mamy Babie Lato, galerię jednego obrazu. No, my jesteśmy gdzieś tutaj. Panna młoda, chłop, żniwa, no jest tego trochę. Ale przyjrzyjcie się, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Naprawdę piękna sprawa. Cudownie, prawda?
Super, pięknie wygląda. Zadbane przystanki. Nawet można byłoby się tutaj idealnie drzemnąć. No ale tego nie będę robił. Jeszcze kupę kilometrów do Torunia. Także trzeba zasuwać. Mała aktualizacja. Gdzieś jestem w jakiejś miejscowości, nie wiem gdzie. Żadnych stacji benzynowych, nic kompletnie, słuchajcie. Na tej trasie co mam, nic kompletnie, żadnej stacji nie ma. Wszystko pozamykane. Ja mam już mały deficyt, puste bidony. Coca-Colę miałem, to ją wyżłopałem. No i został mi jeszcze, zobaczcie, zapomniałem całkowicie o tym, że wziąłem kabanosy. Kabanosy, słuchajcie, no rewelacja. Mam nadzieję, że gdzieś w końcu będzie jakaś stacja. Już się pomału rozjaśnia, jest przed trzecią. Także posilę się i jak nie będę miał żadnego sklepu gdzieś po drodze, jakiejś stacji, no to będzie kiepsko, kiepsko. 250 chyba kilometrów, czy 230 mam teraz w tej chwili. No coś takiego. No jeszcze w każdym bądź razie koło stówki do Torunia. No.
Mam jechać w lewo, ale jadę w prawo na chwilę. Jestem uratowany. Teraz 92 pojedziemy kawałek. Cywilizacja. Więc wbijam teraz na Orlena. Zapasy robię i jestem mega szczęśliwy. No super. Jedymy tam, jedymy.
Kłodawa. Jestem w Kłodawie na Orlenie. Kafeczka była, jest. Hot dog był. No, zapasy porobię. W sumie teraz nie powinno być problemu żadnego z jakimiś tam stacjami, bo już te wiochy wszystkie przejechałem. Do Torunia jakieś 85 km zostało, więc dobry czas. Może i dzisiaj nawet, to jest niedziela dzisiaj, wrócę może nawet wieczorem do domu. Obejrzymy. Ma być cholernie gorąco znowu, jeszcze 29 stopni dzisiaj. Pełne słońce, no. Także jak najwięcej przejechać z rana.
Zobaczymy, jak to pójdzie. Jak nic nie będzie bolało, to będzie rewelacja. Zapasy robię, kończę kawę, jedziemy.
Pojedzony, opuszczam Orlena. Mega zajebista sprawa, majątek zostawiłem. <laughs> Niestety. No ale coś za coś. Trzeba było pojeść, żeby były siły. Od razu morale wzrosły. 80 km do Torunia. Wszystko układa się po mojej myśli. Jak będzie dalej? Mam nadzieję, że będzie wspaniale i będziemy cieszyć się falami wielkiej wody. Był zachód, no to i musi być wschód słońca, prawda? Więc wschodzi nasza gwiazda. No i zacznie zaraz grzać. Pół do piątej mam rano. Jeszcze jest przyjemnie. Aby jak najdalej i najdłużej było tak przyjemnie. No bo później będzie ostatnie 200 kilometrów. Będzie ciężko, jak będzie grzało. Lepiej, kurde, zrobić jak najwięcej kilometrów, jak człowiek może. I te później ostatnie kilometry jakoś dociągnąć. I tak praktycznie cały czas same pola. Nudne to jest, ale z dala od wszystkiego, choć tak jak powiedziałem, nudne to jest. Parafia w Brześciu Kujawskim. Tutaj właśnie w tej chwili jestem, dotarłem do Torunia coraz mniej. Całe szczęście. No słuchajcie, nie będę tutaj nic zwiedzał.
Przed Toruniem jeszcze przebrałem kolejny raz spodenki. Raz, dwa razy. Czy dwa razy przebrałem się już fajnie. Dupę wysmarowałem Asosem. Działa wybornie.
Nażarłem się jakichś tam pierogów, co kupiłem na Orlenie. No i teraz jestem na 91 trasie. No i przydałby się później za Toruniem uzupełnić zasoby, bo pojadę inną trasą niż tą, co miałem wyznaczoną od kolegi z YouTube'a. Sprawdzona, 184 km do Neptuna, więc to wybieram i na spokojnie tym jadę. Mamy to! I mamy Wisłę. Most. Ale piękny widok. Masakra. Piękny.
Żeby mi kamera tylko nie spadła. Ależ ona jest szeroka. Piękna. Rewelacja. Jedziemy tam, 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 jeszcze tam i jeszcze tam. Jeszcze trochę i jeszcze. Słuchajcie, jest problem naprawdę, żeby cokolwiek kupić, jakiś sklep. Niedziela dzisiaj jest. Nie widziałem żadnej stacji benzynowej. No, no nic nie ma, nie? Muszę tak kombinować z tym wszystkim, z jedzeniem, z piciem, że jeszcze przy tej temperaturze to jest porażka, nie? Mam nadzieję, że teraz coś znajdę i będzie ok.
Polecona trasa, po której się nie da jechać na razie. Kurwa, nie mam czasu na pierdoły. Mówię, będzie zajebiście fajnie. O, ale ten kawałek to był masakryczny, nie? Ciule przejechali jakimiś gąsienicami. Normalnie <laughs> omijać z daleka ten kawałek, bo idzie se zęby wybić i cokolwiek innego. Rozwalić cały rower. O Jezuniu.
Zostałem bez lemondki przez te dziury. Pourywały mi się. <clears throat> Tutaj niestety śruby. I teraz już to mogę wyrzucić mój pulpit.
Czyli teraz jadę tak, bo to już jest, o, widzicie, śruby popękały na tych wybojach, normalnie takie dziury były, nie? Powiem tak, wszystko mam pourywane przez te drogi. Dziękuję bardzo za miły gest. Nie mam czasu na szutry. I teraz zmieniam już trasę całkowicie na asfalt i jadę swoją trasą. No cóż, ślad mi się popierdzielił, skasowałem. Także no, wyprawa życia skończyła się z wgraniem nowego śladu. Ale to jakoś odzyskam. Przebijam się właśnie przez Grudziądz. To jest duży ten Grudziądz, ale ścieżki rowerowe są, więc jest spoko, nie? Już ta kurde kierownica mi tutaj dyndo na wszystkie sposoby, musiałbym to ściągnąć, a mi się tego nie chce normalnie, nie? Masakra. I bardzo fajny most w Grudziądzu. Jestem na 430 kilometrze bodajże. Stuwa jeszcze została do morza. Jest ciężko i pod wiatr, ale trzeba to dociągnąć, <laughs> bo teraz musiałoby się jakaś tragedia stać, żeby nie dojechać. Damy radę, choćbym 6 godzin jechał. Mogłoby tak nie świecić, byłoby fantastycznie i nie wiać. Miejscowość Nowe. Tam nie wiem, czy jakiś zamek, czy kościół na wzgórzu. Wygląda rewelacyjnie. Uff. A ja mam klimba. Takiego ostrego. Nie mów ta, że kurwa, <laughs> bo ten pałac tam, czy tam zamek, czy kościół. Dobra, bo jedną ręką muszę tutaj zmienić biegi. Się nie wdrapię. A my do Gdańska. W tej chwili mamy 35 stopni w powietrzu. To sądzę, że asfalt to jest nagrzany do 50. I takie podjazdy non stop. Jak w górach. Może no nie tak jak w górach, ale non stop. Słuchajcie, non stop. Trasa 91 jadę. Naprawdę jestem zmęczony.
Ale jaka uciecha będzie, jak zajadę. Jesteśmy w Tczewie, a tutaj wielka wieża ciśnień. Zostało mi 38 km plaży. A jestem tak wykończony, że już prawie usypiam na rowerze. Bardzo to jest niedobre uczucie. No i za chwilę muszę wyczeszcz oczu robić. Kolano mi się rozsypało lewe jak zawsze. Ale dokulam. Dojadę. Później znów przerwa w jeżdżeniu. Niestety. I tak mega super nogi pracują dzisiaj. Naprawdę. Żadnych skurczy, nic nie było. No ale kapsy przyjmuję. Potas, magnez, B6 i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy się nad morzem. To co? Mamy to, co? Bałtyk. Moje pierwsze Ultra 530. Finał. Jestem pierwszy. Pierwsze miejsce. Dotarłem. Było ciężko, ale tu jestem. Ostatnie 180 km dało mi tak w palnik. Myślałem, że nie dam rady. Kolana rozwalone, łokcie rozwalone, kierownica rozwalona. Jeszcze upadek, nie wypiąłem się, wszystko boli. A teraz co, słuchajcie, może uda mi się na 21:40 wsiąść do pociągu i wrócić, aby być rano w domu. Pozdrawiam serdecznie i trzymajcie się, trzymajcie kciuki za dalsze moje sukcesy, narzekania, nie narzekania i tak dalej, i tak dalej. Pozdrawiam serdecznie, RadzioBajk. Cześć.